Witam na kanale Planszowo, Konspira, recenzja gry. Bardzo dziękuję tutaj wrocławskiemu IPN-owi za przesłanie gry do recenzji. Zapraszam też już z góry na wywiad, jaki mam nadzieję uda się na dniach przeprowadzić z panem, z dyrektorem właśnie wrocławskiego oddziału, z panem Grzegorzem. I słuchajcie, gra jest od 3 do 9 osób, przy czym scenariusze są podzielone na dwa kategorie. Albo są to scenariusze od 3 do 6 osób, albo scenariusze od 7 do 9. W grze będziemy mieli różnego rodzaju postacie. Tych postaci jest całkiem dużo. Każda z nich ma też jakąś własną, indywidualną umiejętność, z której będziemy mogli raz w ciągu gry skorzystać. Natomiast sama gra, punkt wejścia to jest 12+, sama gra to jest 15-20 minut, jedna rozgrywka, więc 3 rundy. W każdej rundzie mamy 4 fazy, takie jak faza uzupełnień, faza zasobów, faza knucia i faza realizacji misji. Gdy przygotowujemy grę, każdy dostaje swoją postać, każdy dostaje też losowy kafel tożsamości. Plansza nam mówi, misja nam mówi, czy ilu mamy. Jeżeli to jest 1 lub 3 do 6 graczy, w grze może być 1 lub 2 tajnych współpracowników. Jeżeli jest misja od 7 do 9 osób, tych współpracowników może być 2 lub maksymalnie 3. Zresztą mamy tylko 3 karty tajnych współpracowników po prostu, nie? Przy 3 graczach talia, pozostałe karty zasobu będą tworzyć tak zwanego małego konspiratora, który wprowadzi też taki element niepewności. Jeżeli chodzi o to, co trzeba zrobić, no to mamy z jednej strony taki krótki opis fabularny, po drugiej stronie mamy podane, jakie zasoby nam są potrzebne i żeby wygrać tą misję, będziemy starali się te zasoby dostarczyć. Zasoby, które nie są potrzebne, trafiają na pola rezerwowe w dowolnej ilości. Czasami jest tak, że karta na przykład ryzyka będzie nas zmuszała do tego, żebyśmy odrzucili jakieś karty i to wtedy mogą się przydać właśnie te dodatkowe zasoby po prostu, nie? W grze każdy z graczy dostaje odpowiednią ilość kart zasobów, zależnie od tego, ilu jest graczy, od 10 do 15 kart. 5 z nich dostaje na rękę, pozostałe są w talii zakrytej, z której bez podglądania będziemy sobie uzupełniać. Natomiast te karty zasobów, które mamy w ręku, trzymamy zakryte. I tu się całe sedno jakby gry sprowadza. Z jednej strony mamy ukrytą tożsamość. Ktoś z nas wiemy, że co najmniej jedna osoba czy tam dwie osoby, zależy jak sobie to ułożymy, czy nawet trzy, że ktoś z nas jest tajnym współpracownikiem, ale nie wiemy kto. Mało tego, wiemy, że mamy jakieś zasoby na ręku, wiemy, jakie zasoby są potrzebne do realizacji misji, ale nie wiemy, kto jakie zasoby ma. Oczywiście, jak będziemy przygotowywać w trakcie przygotowywania tych zasobów i tak dalej, będziemy mogli rozmawiać o tym, sugerować, mówić wprost nawet, gra nie zakazuje tego, że ja tutaj proszę bardzo wyłożę drewno albo wyłożę papier, natomiast po wyłożeniu tego będziemy mieli te żetony zero-jedynkowe i będziemy głosować na karty, czy chcemy je zostawić, czy chcemy je odrzucić po prostu. Grając tajnym współtowarzyszem, niekoniecznie musimy zagrywać karty o negatywnym wybrzmieniu, tak jak na przykład zatrzymanie, czy wpadka, czy donos, ale po prostu możemy sobie zwyczajnie, to jest karta ryzyka akurat, możemy sobie zwyczajnie tutaj po prostu konfabulować, możemy zmyślać, dlatego że karty zasobów, które pozostaną w grze, nie zostaną odrzucone, są tasowane i dopiero wtedy rozkładane. Także tak naprawdę nie wiemy, kto jakie zasoby dał, wiemy my, jakie daliśmy. Po prostu zasoby, które zostały odrzucone z gry przez losowanie, też nie wiemy, jakie są. One trafiają do pudełka, ale nie podglądamy ich. Także jest dużo takiej tajemnicy w tym, jest bardzo dużo losowości, jest duża regrywalność, bo tych kart zasobów, tych kart ryzyka po prostu jest bardzo dużo. Jak nam się trafią zasoby ludzkie, zwiększa się ryzyko. Jak dwóch graczy minimum wyłoży ten sam zasób, no to trafia nam się po prostu ryzyko. Ale czasami jest tak, że ryzyko po prostu tylko nam się wydawało, że nas strach obleciał i tak dalej. Bywa tak, że tak jak sama instrukcja sugeruje, że możemy być opozycjonistą i mamy karty same negatywne po prostu, które by nam przyczyniały się do tego. A wtedy możemy mówić wprost, słuchajcie, musimy zagłosować, żeby moją kartę odrzucić po prostu, żeby ona nie weszła do gry, bo to jest zła karta po prostu, nie? W instrukcji mamy bardzo fajny słowniczek, ale mamy też, zobaczcie, to jest ponad połowa instrukcji. Sama instrukcja ma stron, ile to ma stron? 46, 48, 49, 50. 20 kilka stron to jest po prostu rys historyczny, po prostu o pozycjach i tak dalej, i tak dalej. Warto do tego się sięgnąć. Cztery strony, słuchajcie, cztery strony to jest bibliografia. Można naprawdę masę rzeczy poczytać i dowiedzieć się więcej, do czego zresztą bardzo gorąco zachęcam.
Co sądzę o tej grze? Słuchajcie, gra jest pięknie zrobiona, naprawdę fajnie. Fajne takie nieduże pudełeczko. Ono ma taką malutką wypraskę. To, co mi się podoba w tej wyprasce, to to, że ta przekładka jest sztywna po prostu. Jest tak zrobiona, że ona się nie będzie przesuwać, że to wszystko tutaj jest zrobione tak, że się nie gniecie. Często jest tak, że w transporcie to po prostu lata i tak dalej i to się niszczy. Nie, tutaj jest to po prostu zabezpieczone i tyle. Natomiast są bardzo fajne karty ryzyka i zasobów. Jest to bardzo fajnie też opisane wszystko w grze, więc bardzo fajne ilustracje. Bardzo, bardzo mi się podobają te ilustracje. Nie każdy może lubić taką kreskę, ale ona jest bardzo spoko. Spoko. Jest też taka tonacja takiej właśnie szaro-kremowej, takiej troszeczkę szarej rzeczywistości, jak to by były, jakby to była właśnie ta epoka PRL-u i to też jest fajnie zrobione, bo to daje troszeczkę tego klimatu. Te opisy tych postaci, właśnie karty misji i tak dalej, to wszystko sugeruje nam, że rzeczywiście jesteśmy tutaj w tej epoce PRL-u, kiedy wszystko było bardzo trudno dostępne i po prostu było ciężko te wszystkie zasoby nam zwyczajnie zdobywać po prostu, nie? Więc to jest ogromny plus tej gry. Fajny jest ten żeton, wcale by nie musiał być drewniany, ale zaszaleli i zrobili drewniany żeton rund po prostu, nie? Więc to też jest ogromny, ogromny plusik do tego, że się po prostu postarano, żeby to w ten sposób właśnie zrobić. Kafle postaci, każda z nich jest inna, każda z nich ma inną umiejętność, każda z nich ma swoją, jejku, jak mi się to tutaj, każda ma swoją historię po prostu, jakąś tam malutką taką fabułkę, więc to jest bardzo fajnie zrobione. Mało tego, jak się przyjrzymy, to jakbyśmy poszukali sobie w historii, to te postacie, które są rysowane i stworzone, one są oparte na... To mi Kuronia trochę przypomina. To mi ten nie. Ten gościu mi też kogoś przypomina, ale nie jestem pewien kogo. Nie jestem aż tak dobry z historii tej epoki po prostu, nie? Mówię, żołnierzami wyklętymi się bardzo interesowałem, natomiast tym tutaj tak akurat okresem Solidarności niespecjalnie. Ja miałem wtedy 10 lat, gdy się zaczął stan wojenny. Pamiętam czołgi. Pamiętam, że wujek uciekał, bo go próbowali go dorwać po prostu.
I tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, fajnie zrobione. Natomiast minusem jest pewien minus jeden, mianowicie na tych kaflach te napisy tutaj, te teksty fabularne, znaczy minusem. Wolałbym, może w ten sposób właśnie, nie? Wolałbym, żeby ten napis tutaj, który jest, żeby on był grubszą czcionką zrobiony, troszeczkę bardziej wyrazisty. Mnie się po prostu to zlewa. No ale ja wiem, ja mam słaby wzrok i tak dalej, więc wolałbym, żeby to było. I to jest tylko tutaj, mówię, na tych fabułach po prostu, nie? Bo na tym konkretnym tle troszeczkę się to zamazuje. Gdyby dano odrobinkę grubszą czcionkę, nie byłoby tego problemu po prostu, nie? Dałoby się to wszystko fajnie rozwiązać po prostu, nie? Dobra, teraz musimy to wszystko sobie gdzieś tutaj upchać w pudełku. Także bardzo Wam polecam. Gra jest naprawdę w bardzo fajnej, przystępnej cenie. Chodzi na, jak widzicie, od 3 do 9 osób, także jeżeli szukacie szybkiej, błyskawicznej gry na wiele osób, no to jest kapitalna rzecz. Jeżeli chcecie zanurzyć się w historii, to super. Czy czuć klimat? W kartach, w postaciach, w przedmiotach, w ryzyku czuć jak najbardziej. Natomiast mnie brakuje jednej rzeczy. Ona takiej fabularnej. Jakby były takie karty, kurczę, taki dodatek jakby do tego wydano po prostu, nie? Ja wiem, że to podniesie cenę i tak dalej, koszty produkcji, ale gdyby do tego stworzono taki stos kart po prostu, takich większych, powiedzmy 170 na 120, na 100 albo na 110, no te takie duże tarotowe. Nie wiem, na przykład każdy z graczy mamy 3 rundy i każdy z graczy by sobie dociągał taką kartę na przykład wydarzeń, nie? Karta wydarzeń, tak, karta jakby z dziennika czy coś takiego, żeby przemycać informacje, one mogłyby w żaden sposób nie wpływać na grze, mogłyby być całkowicie pomijalne po prostu, ale chodzi o to, że przydałyby się takie karty, którymi by się zapoznawał, takimi kartami wydarzeń, po prostu kartka z kalendarza, czy coś w tym stylu, w jakiejś większej ilości, że po prostu to by się przewijało i ja mógłbym się z tego uczyć historii, dowiadywać się o wielu ciekawych rzeczach po prostu, nie? To byłoby super. Tego brakuje, nie? Także słuchajcie, panowie, tutaj, panie Grzegorzu, pan jest odpowiedzialny za tą grę. Gdyby pan konstruował gdzieś w przyszłości jakąś przyszłą grę, warto o takich rzeczach pomyśleć po prostu, żeby dołożyć jakieś takie karty wydarzeń czy coś, po prostu karty wiadomości, karty jakiegoś tła, takiego tła historycznego, gdzie Można by się dzielić po prostu tą historią. Taka fabuła do poczytania troszeczkę dodatkowo, nie? Te kart musiało być odpowiednio dużo po prostu, niestety, więc mówię, to jest troszeczkę koszt i ten natomiast, no to ma być też materiał edukacyjny i na tą grę trzeba patrzeć jako na grę również edukacyjną, po prostu grę, którą uczymy historii i to byłoby coś fajnego po prostu, żeby grając uczyć się historii, to kapitalnie wsiąka po prostu nam w pamięć i tak dalej, nie? Także bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Zapraszam na inne moje filmy. Napiszcie po prostu, jakie wy macie, jaka jest wasza historia związana z okresem Solidarności. Jeżeli pamiętacie jeszcze, ja pamiętam kolejki, pamiętam strach, pamiętam palącą się fabrykę co kilka miesięcy, magazyny, bo mieszkałem przy Stomilu i tam w biały dzień potrafili podjeżdżać pod płot, rozbierać ten płot. Wjeżdżał żuk na teren fabryki, kradziono magazyn i było wiadomo, że w nocy będzie pożar. I ten pożar w strachu przeżywaliśmy nie raz i nie dwa. Co prawda zakład miał własną straż pożarną. W ogóle w okolicy wiele zakładów miało własną straż pożarną, także zanim by przyjechała jakakolwiek miejska, to tutaj było do dyspozycji kilka tych straży, ale jednocześnie po prostu rozkradano, nie? I szpital psychiatryczny wypełniony ludźmi niszczonymi przez SBC, po prostu przez Służbę Bezpieczeństwa. No były to złe czasy i dobrze, że odeszły. Natomiast niedobrze, że po prostu ci ludzie nie zostali odsunięci od strefy politycznej i w jakiś sposób jednak napiętnowani. Nie ponieśli żadnej odpowiedzialności też po prostu, nie? A to jest parę milionów ludzi po prostu, którzy współpracowali, którzy przyczyniali się do tego, że ten system represjonował ludźmi. Dobrze, słuchajcie, pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia w następnym odcinku.